Dziś przygotowałem dla Was dwie ciekawostki. Pierwsza jest taka, że pingwiny mogą nurkować maksymalnie do pół kilometra w głąb wody oraz mogą siedzieć pod wodą 20 minut. No ale to, co jest klasykiem. Jeżeli kupujemy Apple Watcha, to chcemy się troszkę wyróżnić z tego tłumu, więc chcielibyśmy również jakąś ciekawą opaskę do Apple Watcha. Bransoleta? Kurczę, ciężka, metalowa. Może pasek, ale taki ładny pasek, który pasowałby do różnych ubrań, który byłby uniwersalny, byłby ładny. Dzisiaj pokażę Wam bogactwo. A jeden z takich pasków założyłem sobie od razu po kupnie Apple Watcha i szczerze, naprawdę polecam. Ale już pokazuję Wam, jak to wszystko wygląda. Tutaj mamy nasze maleństwo zwane Apple Watchem. Jest to dokładnie model SE drugiej generacji, 44 mm. A tutaj mamy wszystkie paski obecnie dostępne w sprzedaży. Do wyboru mamy kolory: granatowy, czarno-biały, kremowy, żółty, różowy, ciemnozielony, taki kolorowy, czerwony, czarny oraz tęczę.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Wszystkie te paski wykonane są z najwyższej jakości nylonu, posiadają zapięcia ze stali nierdzewnej oraz są bardzo, bardzo ładne. Kolory są bardzo żywe. Zobaczcie, ten czerwony jest taki krwisty, bardzo ładny. Albo na przykład takie coś również robi robotę. Czarny, który osobiście mi się bardzo podoba, jest taki głęboki czarny, a nie jakiś szarawy czy coś. A granatowy jest stonowany, ładny, no i bardzo elegancki. Teraz wybierzmy któryś z naszych pasków, na przykład czerwony. Montaż tego jest bardzo, bardzo prosty. Mianowicie z jednej strony wsuwamy to w naszego Apple Watcha, z drugiej strony również. No i zamontowanie mamy gotowe. Teraz jak taki zegarek założyć? Odpinamy zatrzask, ściągamy i w tym momencie wsuwamy tutaj nadgarstek. Następnie zasuwamy naszą opaskę i jak możemy zauważyć, troszkę nam brakuje, czyli trzeba tą klamrę przesunąć, żeby idealnie dopasowała się do naszego nadgarstka. No bo jednak o to chodzi, żeby było nam wygodnie. Za darmo do zestawu dostajecie taki oto zarąbisty śrubokręcik z taką niebieską, piękną końcówką. Wpinamy tu śrubokręcik, odhaczamy i w tym momencie tę naszą końcówkę można dowolnie przesuwać. Więc ubieramy nasz pasek z powrotem, zaciskamy, sprawdzamy, gdzie go potrzebujemy. Ok. Czyli teraz jeszcze wystarczy, poczekajcie, o, super, udało się. Przesunąć, jeszcze raz zacisnąć, sprawdzić, czy jest ok. Jest super. Blokujemy I gotowe. Sam Apple Watch wygląda właśnie tak. Jest to krwista czerwień, bardzo ładna. No i kurczę, naprawdę mi się podoba. Ale wiecie, co mi się również podoba? Mam niebieski sweterek, a do niebieskiego sweterka, jak ulał, pasuje mi niebieska opaska. Zakładamy? No i kurczę. Ej, od dzisiaj zaczynam chodzić w różnokolorowych opaskach do Apple Watcha, <laughs> bo naprawdę fitują rewelacyjnie. Jeżeli chcielibyście sobie kupić któryś z takich pasków w przeróżnych kolorach, to są one dostępne w linku w opisie, gdzie serdecznie zapraszam. Co najważniejsze, te paski robione są stricte pode mnie na zamówienie, z najwyższej jakości materiałów i z najwyższą starannością. Nie są to paski z AliExpress, które po kilku dniach po prostu Wam się rozpadną. Wielokrotnie widziałem paski, które właśnie tak są wykonane tak tutaj z oplotu i ten oplot po prostu zaczął się rozwarstwiać. A słyszałem też jedną naprawdę niefajną historię, jak jeden właśnie z takich chińskich pasków pękł mojemu znajomemu tutaj właśnie na łączeniu. A Apple Watch zrobił i dupnął o ziemię. <laughs> Nawet sobie nie wyobrażacie, jak się okazało, że pękł ekran. Nie oszukujmy się, te paski są droższe niż te na AliExpress, ale są porządnej jakości, nie są typowym badziewiem. Jeżeli mielibyście pytania odnośnie pasków do Apple Watcha, czy nawet samego Apple Watcha, czy czegokolwiek innego, zadawajcie je w komentarzach, a ja bardzo chętnie Wam na te pytania odpowiem. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!